I zaczynamy. Prawa dłoń opieramy między oczami, zatykamy lewą dziurkę. Wydech prawą, żeby się przygotować. I do czterech wdech prawą. Raz, dwa, trzy, cztery. Wydech, zmiana lewą. Raz, dwa, trzy, cztery. Wdech tą samą lewą. Raz, dwa, trzy, cztery. Wydech, zmiana prawą. Raz, dwa, trzy, cztery. Wdech tą samą prawą. Raz, dwa, trzy, cztery. Wydech, zmiana lewą. Raz, dwa, trzy, cztery. Wdech tą samą lewą. Raz, dwa, trzy, cztery. Wydech, zmiana prawą. Raz, dwa, trzy, cztery. I wdech tą samą prawą. Wydech, zmiana lewą. Wdech tą samą lewą. Wydech, zmiana prawą. Wdech tą samą prawą. Proste plecy, wyciągnięty kręgosłup. Uważamy, żeby mostek się nie zapadał. Wydech, zmiana lewą. Szukamy właściwego dla siebie wydłużonego tempa. Wdech tą samą lewą. Broda równolegle do podłogi. Nie napinajcie karku o tyle, o ile to możliwe. I wydech, zmiana prawą. Wdech tą samą prawą. Wydech, zmiana lewą. Wdech tą samą lewą. Wydech, zmiana prawą.
Rozluźniamy. To były cztery cykle. Zachęcam do powtórzenia jeszcze raz lub dwa, tak żeby było w sumie osiem, dwanaście, może być więcej cykli. Pamiętajcie, żeby się nie forsować przy tym oddechu. Spokojny oddech, wydłużony, ale tylko na tyle, na ile jest to dla nas komfortowe, tak żeby to było dostosowane do naszych możliwości osobistych i w danym momencie. Namaste.